Zadanie trzecie, matura 2013 za 1 punkt. Liczba logarytm ze 100 minus logarytm przy podstawie 2 z 8 równa się. Mamy 4 liczby do wyboru. Na początku przypomnijmy definicję logarytmu. Logarytm przy podstawie a z liczby b jest równy c, gdy a podniesione do potęgi c daje nam literkę b. W naszym przypadku mamy logarytm przy podstawie 10. Jeżeli tutaj nie ma żadnej liczby, to znaczy, że tutaj jest dziesiątka. Więc zapisałem w podstawie już widoczną dziesiątkę. I teraz zastanów się. 10 do jakiej potęgi daje 100? Oczywiście do drugiej. I teraz wytłumaczenie. To następuje, gdy 10 do drugiej daje nam stówkę. No i rzeczywiście wszystko się zgadza. Zatem pierwszy element możemy zastąpić dwójką. Teraz przystąpmy do drugiego logarytmu. 2 należy podnieść do jakiej potęgi, aby uzyskać 8? Tylko 2 do trzeciej daje nam 8, więc rozwiązaniem jest trójka. Teraz sprawdźmy. 2 do trzeciej równa się 8. W tym momencie drugi element możemy zastąpić trójką. I przystąpmy już do samego rozwiązania. Pierwszy element zastępuję dwójką, minus drugi element zastępuję trójką, czyli 2 minus 3 minus 1. Jest to druga odpowiedź B.